Hej, hej, witajcie, z tej strony Olchus. W dzisiejszym materiale porozmawiamy o sytuacjach, których na pewno możemy spodziewać się w nadchodzącym czwartym sezonie oraz o tych, których możemy, ale nie musimy zobaczyć. Zostawcie subskrypcję razem z dzwoneczkiem, by być na bieżąco, lajka, udostępnijcie znajomym i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, po emisji trzeciego sezonu jesteśmy niemal pewni wielu rzeczy, których uświadczymy w nadchodzącym czwartym sezonie. Są to takie pewniaczki, że tak powiem, przy których nie jest ciężko ocenić, czy pojawią się w kolejnym sezonie, czy nie. W każdym razie wnioskujemy to po interpretacji minionych odcinków. Są również sprawy, których w 100% nie jesteśmy pewni, jeśli chodzi o kolejny sezon i tego typu sytuacji możemy spodziewać się, ale nie musimy. Mogą być, ale nie muszą. Jeśli chodzi o tę listę, to podzielimy ją na dwie części. Pewniaczki i niepewniaczki. No i chciałbym również podziękować mojej ekipie, czyli mojej dziewczynie Magdzie, Krystianowi, Patrykowi i Damianowi za pomoc. Dzięki. Moi drodzy, jak co sezon to oczywiście nowe moce, nowe fuzje Miraculi, nowi superzłoczyńcy, nowe lokacje. To będzie na 100%, bo są to podstawowe nowinki, które przybywają razem z nowym sezonem. Jeśli chodzi o rzeczy, których na pewno możemy się spodziewać w czwartym sezonie, to kontynuacja wątku rodziny Graham de Vanilli, który w odcinku Felix został rozpoczęty. Te pierścionki kryją za sobą coś znacznie więcej i nie zostały one od tak po prostu pokazane. Sam Gabriel ma dużego bzika na ich punkcie, więc coś tutaj musi być na rzeczy. No i zostając przy sprawie z rodziną Graham de Vanilli, Felix. Nie bez powodu wprowadzili tę postać. Zostało to potwierdzone, że Felix powróci w czwartym sezonie i namiesza, a moim zdaniem zrobi to, bo jest do tego zdolny. Ma dużo asów w rękawie i zapewne ujawni jakiś w nowym sezonie. Gabriel zatem pierścień Felixowi raczej nie odpuści. Oj nie. Jeśli chodzi o pewniaczki, to takim pewniakiem będzie początek panowania okresu Lukanetty i Adrigami. Na koniec finału trzeciego sezonu dostaliśmy wyraźną zapowiedź czwartego sezonu i początek jej zawartości, jeśli chodzi o ten temat, a więc fani Adrienette, szykujcie się, czeka was droga cierpienia. Ale nie zapominajcie również o tym, że na końcu każdej drogi czeka was nagroda. Nagroda w postaci Adrienette, no ale no do tego jeszcze długa droga. Moi drodzy, wielokrotnie wam powtarzałem, że w czwartym sezonie zobaczymy Marinette, która będzie mieć naprawdę ciężko. Dziewczyna będzie dojrzewać, więc każda sprawa, którą napotka, no po prostu będzie musiała się z nią zmierzyć bez względu na wszystko. Będzie bardzo ciężko, ale da radę. Dla Marinette czwarty sezon będzie takim przełomowym okresem. No i oczywiście to wszystko jest związane również z rolą nowego strażnika Miraculi, tak? W czwartym sezonie ujrzymy Marinette w roli strażniczki Miraculi. Została pozostawiona w bardzo trudnej sytuacji, bo nie dość, że Mistrz Fu stracił pamięć, na jego pomoc nie ma raczej co liczyć, to jeszcze nie wiedza o tym, że Gabriel i Natalie uzyskali notatki Mistrza Fu, które udało mu się rozszyfrować. No, na ten moment nie wiadomo, ile tego tam jest, ale jeśli Miraculum Pawia zostało naprawione, to wiedzcie, że coś się dzieje.
No i kolejnym pewniaczkiem będzie też nowa Queen Bee, o której wspomniałem w poprzednim materiale. Ma być to zupełnie nowa żeńska postać, która podobno jest bardzo uroczą postacią. To samo tyczy się również nowej mysi superbohaterki, czyli Multimouse, którą będzie Melen. No i wychodzi na to, że mamy potwierdzonych dwóch pewniaczków, jeśli chodzi o nowych superbohaterów. Okej, moi drodzy, to było na tyle chyba z pewniaczków, teraz może przejdźmy do tego, czego możemy, ale nie musimy spodziewać się w czwartym sezonie. Może, choć to nie jest pewne, że zobaczymy wątek Lady Noir. Biedronka w pewnym momencie wyżali się czarnemu kotu ze swoich problemów i swojej słabości. Może fani tego shipu dostaliby coś więcej, coś, co zadowoliłoby ich wielkie pragnienia. Jeśli chodzi o starych bohaterów z poprzednich sezonów, jak wiecie, Władca Ciem zna ich tożsamość, więc idąc tym tokiem myślenia, oni nie mogliby się już pojawić w następnym sezonie, bo wiecie, niebezpieczeństwo i tak dalej. I nie wiadomo, jakie mogłoby to nieść za sobą konsekwencje, ale patrząc na to, co Biedronka robiła w trzecim sezonie, to jestem raczej pewny, że w czwartym sezonie powróci stara ekipa. Może być tak, że nie wszyscy, ale powrócą. A w okolicznościach, jakie na nią czekają w czwartym sezonie, to już w ogóle. Według Patryka, a według mnie nie jestem pewien, ale fajnie by było, w czwartym sezonie ujrzymy akumizację Marinette. Od drugiego sezonu Władca Ciem próbował swoich sił w zakumizowaniu Marinette, jeśli nadarzyła się taka okazja. Jak wiecie, w Ladybug prawie mu się udało tego dokonać, ale tylko prawie. Fajnie by było takie coś zobaczyć, no i czuję w kościach, że w końcu Władcy Ciem uda się to zrobić. Naprawdę. Nasza kochana Lila nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. Stawiam na to, że powróci w czwartym sezonie i namiesza w takim stopniu, w jakim namieszała w trzecim sezonie. Pamiętajcie o umowie Gabriela z Lilą. Ona nadal trwa i mam nadzieję, że poznamy jej dalsze skutki, które, no, jakby nie patrzeć, będą miały jakieś konsekwencje w świecie Miraculous. W trzecim sezonie w odcinku Fizz świątynia wróciła do świata żywych. Marinette przez to, że będzie strażniczką, to wraz z Czarnym Kotem wybiorą się tam i będą potrzebować pomocy, albo może być też inny to cel wycieczki. W trzecim sezonie w odcinku Fizz Audrey i Tomoe nie bez powodu zostały pokazane podczas wiadomości o świątyni. W czwartym sezonie pewnie zostanie to tam w jakimś stopniu wyjaśnione. Uchylone zostanie trochę rąbka tajemnicy. Muszą mieć z tym coś wspólnego. Nie ma innej opcji. W trzecim sezonie w odcinku Time Tagger dowiedzieliśmy się, że Alix dostanie Miraculum Królika. Wtedy poznaliśmy dorosłą Alix w posiadaniu tego Miraculum, a Patryk uważa, że w czwartym sezonie zostanie to ukazane. Ukazane, jak młoda Alix dostanie Miraculum. Fajnie by było. Na ostatnim live'ie poruszyłem sprawę akumizacji Mistrza Fu. Na ten pomysł wpadła Magda i stwierdziłem, że jest to możliwe i fajnie by było, jakby taka sytuacja pojawiła się w czwartym sezonie. Jest na to jakaś szansa, ponieważ Mistrz Fu zapomniał kompletnie o świecie Miraculi i pozostał normalnym, prostym człowiekiem. Jeśli jego postać pojawiłaby się w sezonie czwartym, to Władca Ciem mógłby go zakumizować, bo czemu by nie? Zawsze każdego człowieka, jeśli sytuacja na to pozwoli, można wykorzystać w tych złych celach. W celach, by zdobyć Miracula Biedronki i Czarnego Kota.
Co jak co, ale bohaterowie raczej zdziwiliby się ostro, z kim mieliby się zmierzyć. Moi drodzy, są to sytuacje, których na 100% możemy spodziewać się w nadchodzącym czwartym sezonie oraz sytuacje, które mogą, ale nie muszą się tam pojawić. Jak mogliście usłyszeć, w niektórych kwestiach są to tylko nasze przypuszczenia oraz teorie, więc ze spokojem, to tylko nasza opinia, nasza interpretacja i nie musicie się z nią w ogóle kompletnie zgadzać. Ale fajnie by było, jakby wszystkie się sprawdziły, co nie? Ja na pewno niektóre tematy z dzisiaj chciałbym przelać na osobny materiał, bo mają potencjał, a jeśli wy macie jakieś pomysły, co na pewno pojawi się w czwartym sezonie, a co może, a nie musi, to piszcie śmiało w komentarzach, najciekawsze wykorzystam do innej części tego materiału. Tak jak w poprzednim materiale powiedziałem, to tylko ułamek tego, co twórcy dla nas szykują, jeśli chodzi o czwarty sezon Miraculous, więc na ten moment nie pozostaje nam nic innego, jak cierpliwie czekać na premierę, kolejne informacje oraz snuć teorie, bo to podtrzymuje nasze zainteresowanie przy serialu. Dzięki za obejrzenie tego materiału, napiszcie w komentarzu, co waszym zdaniem zobaczymy w czwartym sezonie, a co możemy, ale nie musimy. A przypnę wam serducho i chętnie wejdę w dyskusję. Zapraszam na moją facebookową grupę Miraculous Polska oraz na mojego Instagrama olchusofficial. Subskrybujcie z dzwoneczkiem i udostępniajcie swoim znajomym. Do następnego sobotniego materiału. Bye bye.